Witaj, piękna duszo. Czy zastanawiasz się, czy on, ona myśli o Tobie teraz? Sprawdźmy, co chcą pokazać karty na ten temat, czy on, ona myśli o Tobie teraz. Na dłuższe czytanie, kontynuację tego, co się wydarzy w najbliższym czasie, zapraszam Was na moje konto na YouTube. Zachęcam i dziękuję za wszystkie subskrypcje, polubienia i komentarze. Czy on, ona myśli o Tobie teraz? Mamy królową buław, czyli powiedziałabym zdecydowanie myśli. Mało tego, jest już w zasadzie gotowy, gotowa do działania. Królowa buław to jest też taka namiętna energia, ognista energia, energia przyciągania, atrakcyjności. Mamy dziesiątkę denarów, czyli myślenie, zastanawianie się o stabilizacji, o bezpieczeństwie, o powrocie do tego bezpieczeństwa i stabilizacji. Można by powiedzieć, że ktoś myśli o wykonaniu ruchu w stronę odzyskania tej stabilizacji, tego bezpieczeństwa i złapania w umiarkowaniu równowagi, harmonii między Wami, pogodzenia się, powrotu takiej rozsądnej energii. Ktoś chce zdecydowanie powrócić. Na spodzie mamy asa mieczy i dwójkę kielichów, czyli szczera rozmowa, chęć pogodzenia się, chęć dogadania się. Ta osoba zdecydowanie myśli na Twój temat i pewnie niebawem będzie dążyć do kontaktu z Tobą. Daj znać w komentarzu, czy przyjmujesz to czytanie, czy czytanie z Tobą zarezonowało, a na kontynuację zapraszam Cię na mój kanał na YouTube.